Witam wszystkich, omówimy sobie dzisiaj Hotfix 27, on był już jakiś czas temu w sobie prowadzony, tutaj 5 stycznia, jest dzisiaj 7, ale to spokojnie. Sobie omówimy go tam troszeczkę, pograłem, potestowałem, więc tak mniej więcej wiem, co się zmieniło, co jest nowego i co w ogóle. Więc dobra, zaczynamy. Tutaj naprawiono, że Trueshot nie dawał Projectile Speeda tak jak powinien, więc to naprawili. No i tutaj jeszcze napisane, że naprawili jakieś tam mniejsze bugi, więc to spoko, przynajmniej, że nie wypisywali tego. Raczej z jednej strony spoko, z drugiej strony teraz nie wiemy, co tam zrobili, bo z tego, co też widziałem, to jest dużo nowych bugów, tutaj pewnie tego nie ma opisane, bo to są nowe bugi. Na przykład mobki się jakoś tak dziwnie agrują, one tak jakby stoją w miejscu długo. Na przykład na Goblin Cave'ie tym nowym często się zdarza, że mobek stoi w miejscu tak przez długi czas, szkielety na ruinach niektóre stoją też w miejscu tak przez długi czas, łuczniki tym bardziej. I robaczki jak wychodzą z tych dzbanków też tak stoją w miejscu, więc to warto zauważyć, że może na przykład być gdzieś dzbanek, tylko że te wszystkie robaki stoją w miejscu, te pajączki, więc to jakby musicie uważać trochę teraz, bo to się trochę zbugowało. Najbardziej trzeba uważać chyba na te łuczniki, szkielety, bo one stoją w krzakach i ich nie widać za bardzo. No i on ci może wyjebać tak z dupy się odbuguje i ci może wyjebać heada od razu, nie? Więc to trzeba uważać. To takie bugi, które ja zauważyłem przynajmniej. No i dobra, lecimy. Tutaj na starcik mamy nerfy na Rogalka. Klasycznie Rogal był za silny. Nie no, chujowy był Rogal w miarę, ale no oni jeszcze go znerfili, bo nie wiem, co oni tam sobie myślą. Więc mamy tak, zmniejszyli siłę z 9 na 6, czyli o 3 i wigor z 6 na 5, czyli o 1, a resourcefulness z 20 na 25 powiększyli. W ogóle ciekawa trochę ta zmiana jest, no bo dali mu jakby, odebrali mu 4 staty, a dali mu 5, czyli on ma teraz więcej niż inne postacie. Bo każda postać mniej więcej jak sumujesz wszystkie staty, to ma tyle samo. Nie wiem, czy teraz Rogue ma więcej? Dobra, sprawdziłem sobie to, to teraz ma 105 statystyk razem, z tego co dobrze policzyłem, czyli tyle co inne postacie, więc to jest dosyć ciekawa zmiana, bo skoro on teraz dostał jedną statystykę i ma dopiero tyle co wszystkie inne postacie, chyba wszystkie tak mają, ale tak mniej więcej jak kiedyś patrzyłem, to wszystkie jakby sumujesz, jak te podstawowe staty, to masz zawsze tam chyba 105, tyle co fighter ma przynajmniej, tam fightera łatwo policzyć, bo ma 15 wszystkiego, więc no Rogue miał jedną statystykę mniej jak tak, więc ciekawe, czemu tak było i teraz mu to jakby dali, ale no i tak jest nerf, no bo jakby zabrali mu te ważne, a dali mu resourcefulness, nie? Znaczy z jednej strony możesz powiedzieć, że to jest buff i teraz uwaga, czemu to jest buff? No bo w tej gierce tak naprawdę chodzi o otwieranie skrzynek i zbieranie złota, więc no będziesz szybciej otwierał skrzynki przynajmniej, więc to jest jakiś plus, będziesz mógł bardziej spierdalać tym rogiem i otwierać skrzynię, powiedzmy. No ale dobra, no to jest nerfik, nie, ogólnie, więc jedziemy dalej. Weak pointa zmniejszyli z 40% na 30%, ten damage reduction, znaczy armor reduction. No i to też jest czysty nerfik, nie wiem czemu tak, to i tak, to nie wiem, to jest dziwna zmiana w sumie, nie wiem czemu tak. Te 40% i tak nie było już za dużo, nie? Raczej no, to była jedyna twoja opcja, żeby zabić fighterów i teraz zmniejszyli twoją jedyną opcję, żeby zabić fighterów, czyli teraz w ogóle, nie wiem, jest sens to brać, no bo na przykład z tym przegrywałeś z barbarzyńcą, nie? Albo z jakimiś innymi klasami. Znaczy jak miałeś taki dobry giro, to może wygrywałeś i tak z tymi niektórymi, jakimś tam rangerem jak podszedłeś za niewidce, no ale wiadomo, że Rupture był ci bardziej potrzebny do tego, nie? A teraz jak jeszcze to masz znerfione, no to praktycznie No nie wiem, dziwny jest teraz ten Rogal, bo z fighterem co masz w ogóle nie wygrywać z fighterem? Oni tak chcą ci powiedzieć? Że masz przegrać, jak będziesz widział fightera? Nie wiem, o co chodzi. No ale spoko, zmniejszyli mu to. No i teraz to jest fajne w miarę. Double jump jest zmniejszony minus movement speeda z minus 20 na minus 12, czyli to jest no bardzo malutko teraz tak naprawdę. I sobie też to testowałem trochę. Ten double jump jest teraz bardzo spoko, tym bardziej przez to, że te itemki są nowe i nowe itemki możesz jakby więcej nastakować ogólnie movement speeda, więc jakby jesteś w stanie nawet na plus wyjść dosyć łatwo z movement speedem i z tym double jumpem. No a double jump jest fajny, nie? Tym bardziej jest fajny z kuszą, bo wtedy jakby jak skaczesz i masz tego double jumpa, to możesz w tym czasie na przykład przeładowywać kuszę i nie spowolnisz cały czas, nie? Przez cały ten skok, bo w locie jakby ci się nie zmniejsza speed, na przykład podczas przeładowania, więc to jakby fajna jest kusza z double jumpem, to sobie testowałem i to jest spoko na przykład. No i no ogólnie jest double jump jest spoko teraz w miarę mi się wydaje. Można to z czymś zacząć brać. No ale dobra, lecimy dalej. Magiczne niewidki nie aktywują ambusha i Shadowrunnera, czyli teraz nie możesz sobie potką tego aktywować. O to chodzi. No to jest kurwa, nie wiem, czemu tak zrobili. No to było spoko, że mogłeś potką, nie? Bo teraz te potki takie trochę useless są na Rogala. Nie wiem w ogóle, czemu to usunęli. Znaczy, to było lekko broken. Mogłeś grać wtedy bez niewidki, na przykład Weak Point i Rupture i wtedy miałeś w chuj DPS-a razem z tym wszystkim, no ale no nie wiem, no i tak mogli to zostawić, no bo to była taka fajna zagrywka i tak to długo, dużo ci brało, no bo musiałeś wyciągnąć tego potka, wypić tego potka i miałeś 3 sekundy, żeby akcję jakoś przeprowadzić. Więc to było ciężkie jakby, jak już ci to wyszło, to powinieneś za to być nagrodzony, nie? No bo to i tak jest ciężka akcja, bo nawet w czasie picia tego pota może ci ktoś jebnąć w plecy coś, dużo może pójść nie tak, nie? Więc to nie wiem, czemu to zmienili, jak dla mnie trochę bez sensu. No ale mamy następny. Shadowrunner buff teraz się dezaktywuje po wykonaniu jakiejkolwiek akcji, a nie jak atak jest ten wykonywany, czyli że no po prostu i to jest najgorsze, to jest przed zamachnięciem w ogóle, czyli na przykład biegniesz sobie z tym Shadowrunnerem, jak się już zamachniesz raz, to już nie masz tego speeda, nie? Nie dość, że to znerfili na 10% z 15, to jeszcze kurwa dopierdolili to, że przed atakiem to się dezaktywuje, czyli no nie wiem, no ten Shadowrunner już jest kurwa martwy, nie? No a to był najważniejszy perk dla Rogue'a tak naprawdę, no bo Rogue jest wolny w chuj, nie oszukujmy się. Agility nie masz jakoś dużo. Jakiś, nie wiem, Warlock jest w stanie dobić praktycznie tyle samo speeda co ty na tym Rogue'u, no bo też wiadomo, że musisz jakieś DPS-y dobić czy coś. Jak nie masz takich bisowych itemek, to nie będziesz za szybki tym Rogue'iem. No i no jeszcze mu teraz tego Shadowrunnera dojebali. To już praktycznie bez Shadowrunnera też fighter jest kurwa w full plate będzie szybszy od ciebie na sprincie. W ogóle czemu sprinta oni jeszcze nie znerfili? Ty wiecie, jaki sprint jest broken? To jest 50 speeda to daje, nie? Chcę przelicz 50 speeda na procenty. Jeden speeda to jest 0,3%, jak coś wam podpowiem. 0,33, to zaraz to policzymy, nie? 0,33. Dobra, zrobimy tak, 50 podzielimy na 3, to będzie 16 razy tyle. No czyli no to jest tyle, nie? 16,6 speeda daje Sprint Fightera, a kurwa Rogue ma Shadow Runnera, który daje 10% na 3 sekundy tylko i jeszcze po użyciu niewidki, która ma 40 sekund cooldowna, nie? No przecież jaki to ma kurwa balans w tej gierce, to ja nie wiem, nie? Sprint jest o 6,66 lepszy procent, jest dłuższy i jest kurwa, no nie wiem, no bez sensu to jest jak dla mnie, nie? Rogue powinien mieć takiego sprinta, a Fighter Shadowrunnera, kurwa, że aktywuje mu się po second windzie na 3 sekundy i jak wykona akcję, to się kanceluje i wtedy to by jakiś balans miała ta gierka. No ale no aktualnie to nie wiem, co oni odpierdalają. No ale dobra, lecimy dalej. Castellion damage jest zredukowany, to jest akurat wiadome, że to się stanie, bo Castellion bił za dużo, Castellion bił tyle co Rapier praktycznie chyba. No i to było trochę bez sensu, no bo jeszcze mogłeś te Dagger Mastery, no jakby. No i tak Castellion jest dobry, bo i tam zmniejszyli o jeden chyba obrażeń, czy o dwa. I też można cały czas używać Cris Daggera, Cris Dagger też jest tak naprawdę dobry, wiem, że tam dużo ludzi nie lubi, on jest trudniejszy trochę niż Castellion, ale to jak tak pomyślisz, to jest praktycznie to samo, no bo masz też dwa ataki jakby, takie ten, przed combo, to i potem masz jakby ciach ciach, nie? Czyli to jest tak jakby ten trzeci Castellion od góry, taki wiesz, nie? To można tak samo policzyć, nawet Chris by wyszedł ci lepiej w sumie, bo tam są dwa ataki, więc jakby dwa razy te twoje true damage się nałożą. Jest troszeczkę wolniejszy Chris, no ale no jakby mi się wydaje, że Chris i tak będzie dobry w miarę taki zastępstwo na Castelliona, jakby ktoś nie chciał Castelliona. No albo po prostu Stiletto, nie? Stiletto też nie znerfili, więc jest dobre. No albo rapierka po prostu też, nie? No bo rapierek też jest broken cały czas. Tam niego nic nie ruszali, więc można używać. Tutaj czas trwania wszystkich trapów jest zmniejszony o połowę, no to spoko, no bo te trapy to były bez sensu, że to trzeba było rozmontować, bo jak wpadłeś, to nigdy z tego nie wyjdziesz, więc to git. Tutaj ten spell od Rangera, ten Forceful Shot, to knockbacka zwiększyli, czyli jak to było coś takiego, że jak odpalasz to, no to przez 8 sekund jak kogoś trafisz, to go odpycha, więc to jest teraz zwiększone to odpychanie, to spoko nawet. No i teraz mamy buffy na kleryka. Chyba same buffy to są, nie wiem. Ale dobra, Judgment jest zwiększony slow z Judgmenta, jak walniesz, to z minus 20 na minus 30, spoko. No i jest cooldown zmniejszony z 20, 32 na 28, no spoko. Smite jest zwiększony cooldown z 16 do 18, czyli tutaj nerf leciutki. No w ogóle trochę pojebane, że 16 sekund tylko miał smite, myślałem, że więcej. I Holy Lighta jest cast time, czyli jak długo castujesz tego Holy Lighta, to jest mały healek chyba, z 2,5 sekundy na 2,25. No jakby, nie wiem, po co ta zmiana, no chyba spoko było w miarę wcześniej, no ale no, dużo mu nie zmienili. I Holy Strike Damage jest z 15 na 20, to jest trochę pojebana zmiana, bo ten Holy Strike jak dla mnie i tak za mocno już bije na tym kleryku. No praktycznie na dwa Holy Strike jesteś w stanie się wypierdolić, jak gościu ma jakieś itemki, więc to dosyć dziwne, że to tak powiększyli jeszcze tutaj. No ale no dobra, no nie wiem, no tak dużo nie zmienili w sumie temu klerykowi. No może teraz zaczną grać Judgmenta znowu zamiast Smite'a, bo to chyba każdy grał Smite'a, więc to jakby spoko, że może coś tutaj ten, chociaż nie wiem, czy ten slow trochę za duży nie jest na tym Judgmencie, no ale jeszcze z zmniejszonym cooldownem.
No ale teraz pewnie zaczną znowu grać Judgmenta na solo przynajmniej, bo na solo każdy grał Smite i pałkę. No i waliłeś pałką te Holy Strike i potem waliłeś Smite'a, jak ktoś podszedł, nie? I tak się grało klerykiem. No ale dobra, lecimy teraz Bardem. Kurwa, tego Barda ja nawet nie wiem, czy to czytać. Po prostu jakby pomieszali wszystkie te tiery spelli, czyli jakby na przykład będziesz musiał mniej tego knowledge'a mieć, nie? Tego spell memory, music memory, nie wiem, co tam miał. No to sobie możecie popatrzeć, nie? No nie będę tego wszystkiego tutaj czytał, nie? No ale ogólnie tutaj zmniejszyli jakieś tutaj, czyli taki ogólnie chyba buff jest, no tu niektóre widzę zwiększyli na trójki. Peacemaker, nie wiem, czy ktoś to używał. Shriek of Weakness jest zmniejszone, czyli to się na pewno używało. Harmonic Shield się używało, to też jest zmniejszone. No to też się chyba używało, bo to było to, ja nie wiem, które to były nawet. Czekaj, które zwiększyli? Zwiększyli Peacemakera i Chaotic Discord. To jest chyba to, że każdy do siebie strzela, a Peacemaker to jest, że nie można się bić. Znaczy, że mopki do ciebie strzelają i do wszystkich. No jakby, no czyli ogólnie to mi się wydaje, że to jest buff na Barda, bo mniej jest wszystkiego. A jeszcze tu Song of Shadow zwiększyli. To nie wiem, które to było. No ale ogólnie jakby widzę, że z tych takich potrzebniejszych o to zmniejszyli, czyli jakby będziesz w stanie więcej teraz bez itemek nosić tych piosenek, więc no spoko, bo to te ceny niektóre były takie trochę broken, nie? Znaczy za wysokie. No taki bisowy bard był broken, a taki podstawowy bard to praktycznie mogłeś się osrać, nie? I to było takie trochę dziwne to z tym zrobione, więc powiedzmy, że spoko, że takie coś zrobili. No i teraz mamy dalej fall off damage na wszystkie bowy i crossbowa jest tak zrobiony, że szybciej jakby tracisz damage, w sensie na bliskim dystansie szybciej zaczynasz tracić damage niż na dalekim, nie? No i to jest spoko w sumie, no bo longbowem, no to kurwa gościu cię z pół mapy napierdala na dwa hity, jak grasz rogue'iem jakimś. No i to było trochę przejebane. Więc teraz jak on będzie trochę szybciej ten damage tracił, więc zobaczymy, o ile i jak szybko. I to samo z crossbowem, bo crossbowy na fighterkach też były broken, więc to też spoko. Ale z drugiej strony hand crossbow ma zwiększony jakby ten fall off, czyli znaczy no wiecie, o co chodzi, na odwrót, tak jak z tymi bowami, czyli że dalej możesz strzelić i nie będzie to aż tak jakby obniżał damage'a, no bo jak, nie wiem, czy ktoś widział, jak ja grałem z tym hand crossbowem, to pokazywałem na streamkach czasem, że no praktycznie zrobisz 5 kroków do tyłu i już 10 damage'a jakby ci schodzi z tego hand crossbowa, jak nie 20, nie? Zależy, jaki tam masz. Więc to było naprawdę bardzo pojebane z tym hand crossbowem, teraz jest to trochę jakby lepiej zrobione. W sumie nie patrzyłem jeszcze, o ile, no ale to spoko, no to jest taki lekki buffik na Rogala w sumie, no bo chyba tylko Rogal używał hand crossbowa, nie wiem, czy jakiś może Ranger, jakiś build był, ale wątpię. No to taki na Rogala akurat buffik tutaj, nie? I teraz mamy tutaj, że zupdate'owane są wszystkie te armory, shieldy, instrumenty, że dają więcej tych statystyk bazowych niż wcześniej i to na podstawie jakby rzadkości, czyli teraz jest tak, że po prostu wszystkie itemki dają ci, na przykład jak były te Adventurer Bootsy czy coś, czy jakieś ten, no to cokolwiek, co dawało jakiegoś stata, na przykład dawało ci jeden dexa na tam białym, potem na przykład 2 dexa na zielonym i 3 dexa na fioletowym dopiero, nie? To teraz na przykład masz, że na białym, na szarym ci daje już 1, na białym ci daje 2, na zielonym daje 3, na niebieskim 4, na fioletowym 5, na legendarnym 6, na uniku 7, nie? Czyli jakby masz jakby zwiększone co jeden stat bazowy na itemku, co tier, tylko nie daje na tym junku, czyli na tym, co zaczynasz. Chyba jedynie na Wizarda dają te Wizard Hat i Wizard 6 czy coś i to jest chyba taki wyjątek, które daje te Magic Power. No i to jest zmiana taka, no jakby mi się wydaje, że ona trochę rozpierdoliła lekko tą gierkę, nie? W sensie, no teraz jakby nie opłaca się granie z zielonym itemem, ani niebieskim praktycznie w ogóle. Jakby wiadomo, że każdy item chcesz mieć fioletowy, no bo base jakby bazę ma dużo lepszą niż zielony, już nawet nie mówiąc o tych rolkach, które ma. No i to jest takie trochę dziwne. Też mi się wydaje, że to odblokowuje parę fajnych buildów, no bo na przykład wtedy masz taki, nie wiem, Viking Helmet, no to Viking Helmet ci może dać 7 agility unique, 7, a on ma, nie wiem, z minus 8 speeda chyba? Minus 8 speeda, 7 agility, 1 agility to jest 1 speeda, czyli masz minus 1, to jest praktycznie jakbyś bez hełmu chodził, a plus masz do tego rolki jakieś, agility też ci daje action speed, więc to jakby, no OP trochę to jest, nie? Lustra w Zers na przykład masz uniki, które dają 7 agility, a one mają minus 3 speeda, czyli wchodzisz na plus 4 base. Jakby no dużo pojebanych rzeczy jest. I teraz tutaj też, że większość leather armorów ma więcej armor ratingu na jakby na rzadkość, nie? Czyli ogólnie leather armory są zbufowane i to w połączeniu z tą zmianą, ja wam powiem, że to dosyć taką śmieszną jakby śmiesznego builda wymyśliłem. Mogę wam nawet pokazać. A zobaczcie to taki z tego odcineczek jeszcze nagram, bo zobaczcie, ile teraz na przykład Marauder Armor daje, nie? On ma minus 10 speeda, 5 agility, 5 agility to jest 5 speeda, czyli ten armor ma minus 5 speeda praktycznie, można powiedzieć. I on daje ci 55 armor rating. 55 armor rating to praktycznie tyle daje ci jakiś chujowy plejcik, nie? No dobra, no może trochę przesadziłem, bo tutaj jakieś chujowe plejciki to po 60 mają, po 70. No ale zobaczcie na przykład na takiego Regal Gambesona, nie? Regal Gambeson, którego grasz na Slayera Fightera, daje ci na przykład 48 armor rating i minus 17 speeda. No to jest zielony, nie? Czyli nie wiem, ile tam fioletowy. No fioletowy może by dawał z 55, nie wiem. No ale minus 17 speeda to jest kurwa minus 17, a tu mam minus 5 na fioletowym. Jeszcze zobaczcie, jakby to był unique, nie? I jakby to był unique ten armor. No i do tego możecie sobie złożyć na przykład heavy leather leginsy z bonusem do movement speeda, żeby wyjść na 0. No więc, znaczy no nie wychodzę tu na 0 przy tych moich, jakbym jeszcze miał plus 5, to bym pewnie wyszedł. Do tego leather cap, który ma najwięcej jakby armora i ma 8% headshot damage reduction, albo można sobie jeszcze założyć Lizarda, który ma 15 headshot damage reduction. No i tutaj chyba tak naprawdę te dużo nie zmieniają, więc tutaj po prostu założyłem takie co bądź. Najlepiej by było jeszcze mieć te na Vigor chyba. Ja akurat ich nie wychwyciłem za bardzo. No ja za bardzo nie wychwyciłem żadnych takich na Vigor dobrych, fioletowych, bo to też fioletowe by się przydały. Heavy bootsy też chyba są heavy, te, które najwięcej dają. Może lepsze by były też te na Vigor, tylko te mi dają dużo siły, ja trochę siłą tutaj teraz ten Bo w tym nie mam siły, tutaj nie mam za bardzo powera, więc trochę siłą odstawałem, więc też założyłem heavy bootsy. No i jak to wszystko sumujecie, to patrz co. Wychodzi mi 29 armora, 29% plus mam 8% z czapki, no i jakby to wychodzi w chuj dużo, nie? A jeszcze na przykład tutaj sobie mam takie, zobaczcie, jak na przykład bym takie założył, bisowe, nie? Że z armor ratingiem plus 9 armor ratingu i to mi daje 2% armora na tym momencie, bo jestem już w tym curve table, bo jakby armor działa tak, że im więcej masz armora, tym później daje ci więcej, nie? Czyli zobaczcie to, że 9 armora mi już daje tutaj 2%, to jakbym miał, nie wiem, jeszcze armora na jakichś amuletach, na amulecie mam akurat, nie? Ale na każdej części tej zbroi bym miał armora, bym miał bardziej taki unique, unique chyba daje z 60 coś tutaj, jeszcze bym miał z armorem, a to mi się wydaje, że na rogalu byś mógł dobić 40% armor ratingu plus headshot damage reduction 8%, tank rogal meta nowa. No ja tu mam akurat mało speeda, bo ja sobie gram jakiś taki dziwny build z double jumpem, więc to nie patrzcie. No ale no właśnie, no patrz to. I możesz jeszcze do tego grać double jumpa i możesz grać do tego kuszę małą, taki mini fighter wychodzi ci z tego, nie? Więc to jest dosyć śmieszny secik, jak ktoś by miał golda i by chciał przetestować, to może to też chce spróbować. Mi się wydaje, że to może być jakby dobry nawet set, ale to już tam wracając do tego, z tego będzie jeszcze odcineczek, więc spokojnie, z tego secika zobaczymy, jak on się w ogóle sprawuje. I tutaj teraz dalej mamy, że plate'y i chain armory też są jakby zmienione, że tam więcej dają armor ratinga na tier, czyli no tam spoko, no bo więcej daje. Tutaj, że frock, czyli ta szata taka pierwsza, co ma Wizard, daje więcej armor ratingu i też na tą szatę dołożyli Dexa teraz, z tego co widziałem, ona teraz Dexa daje. Tak bazowo, nie, że tam co tier, czyli no tam wiesz, no wiecie, tak jak te inne itemy były, to na teraz Dexa daje. No i tutaj na wszystkie jakby szaty masz 25 Magic Resista, spoko. I teraz tutaj, co ciekawe, to że mamy nowego Goblin Cave'a, tam nowe mapki pododawali, cztery chyba są nowe mapy, z tego co tam słyszałem. I ogólnie ta mapa jest większa, tam są nowe pokoje posklejane ze starymi pokojami i na każdej jest Cave Troll i Cyklop niby. Ja jeszcze ich w sumie nie spotkałem, bo nie grałem za dużo teraz. No ale to spoko ogólnie, że jest nowy ten Goblin, teraz Goblin chyba jest najbardziej opłacalny do farmy, rangi przynajmniej, no bo jest większa mapka, więc tych escape'ów jest trochę, łatwiej jest tam znaleźć się, wiara tak za bardzo nie ogarnia, więc tutaj łatwo jest dosyć farmić tego golda. I też dlatego, że tutaj mamy na kolejną zmianę, czyli ruiny są zmienione na to, że są czerwone portale, gdzie i potem schodzisz do krypt i potem schodzisz na inferno, czyli masz jakby dwa razy zejście w dół na ruinach i przez to ruiny są teraz najdroższym cave'em jakby, nie? Najdroższym do wejścia na ranked, bo ja na przykład płacę teraz 350 czy tam 450, już nie pamiętam. No i to jest jakby najwięcej, bo już bardziej mi się opłaca na ruiny wchodzić. Na ruinach mam 300 czy tam 400. No ogólnie 50 więcej jest na tych ruinach teraz niż na kryptach, więc to jakby jest takie, jakby wiecie, no to z jednej strony jest spoko, no bo tutaj masz trzy jakby mapy, tylko z drugiej strony oni tego nie przewidzieli, że ja wchodząc na ruiny, już na tych pierwszych ruinach mam pełen plecak golda, więc jakby po co mam schodzić do krypt niżej, po zabicie mobków tam, nie? Więc to najwyżej mogę tam na mobkach nafarmić, no ewentualnie mogę jakiś, nie wiem, fioletowy podmienić z zielonym, znaczy no, czy zielony wypierdolić, wziąć fioletowy, no mogę, nie wiem, coś tam może Lekko golda podbić sobie, ale to lekko. No, ale dobra, to już na kryptach, nie? A po co mam jeszcze schodzić na te Inferno, nie? Przecież to już jest samobójstwo przecież. Nie dość, że potków nie będę miał, no bo tutaj jakieś PvP trzeba było, tutaj trzeba było coś zbić, tutaj coś dostałem hita, jeszcze na te Inferno mam schodzić? Po co, jak mam pełen plecak? Jakby takie dziwne to jest. Ja sobie takiego jednego runa zrobiłem, no ale jakby na tym Inferno ja już nic nie podniosłem, ja tam tylko mopki biłem, nie? Nie wiem, tam jakaś legendarka mi musiała dropnąć chyba, żeby coś wyjebał, nie? Bo no nie wiem, tam już nie miałem po co już tam być tak naprawdę, ale wszedłem sobie zobaczyć, taką przygodę zrobić. Więc to jest dosyć taka spoko, to jest spoko ogólnie zmiana, tylko by musieli drop rate'a upierdolić razy 3 według mnie, tak żebyś jakby miał sens schodzić do tego Inferno. Także nie wiem, na tych kurwa ruinach by było max zielony, na kryptach byś miał max fioletowy, ale taki rar, a na tych Inferno dopiero jakieś tam fioletowe legendarki by tak bardziej ci leciały, nie? I wtedy jakby miałbyś sens tam schodzić, jakby coś tam dropić, coś robić. Aktualnie to bez sensu to jest, nie wiem po co tak. No ale koncept spoko, nie? Jak ktoś chce sobie przygodę przeżyć z kolegami albo samemu, więc to sobie może tak zejść na 3 razy, więc okej. No i teraz mamy tutaj nowego elitkę, czyli Cyklopa na high rollerowych wersach, czyli elitarnego Cyklopa, czyli czerwony będzie jakiś, nie widziałem jeszcze tych Cyklopów, więc to nie wiem, co on tam robi nowego. No i mamy tutaj, że te apeki na wejściówka na ruiny są zwiększone, czyli tak jak mówiłem już tutaj wcześniej. Tutaj mamy, że jakiś nowy matchmaking jest do tego ogólnie, czyli że tam na solo ci używa tych solo, na duo to jak grasz na przykład z demigodem, a ty jesteś pierwszym, to dobierz jakby demigodów, czyli według jakby rangi najwyższego dobiera i tak samo działa na trio. No jakby spoko, ale to no chyba tak już było, nie wiem w sumie, co tu zmienili. Bo ja i tak miałem jakąś pierwszą rangę na tych dwójkach, a grałem z demigodami, więc no nie wiem, jakby no spoko, coś niby coś zmienili z tym, że będziesz teraz grał z tym, kto ma najwyższą rangę, jakby od jego rangi będzie dobierał, tak jak masz w innych gierkach tego typu z rangami. I tutaj mamy teraz dwa nowe itemy z Cyklopa, które lecą, takie do craftowania, to wam mogę pokazać. Jedno to widziałem, że jest takie oko Cyklopa, śmieszne takie dosyć oczko, robimy z tego kulę tutaj i ta kula daje dwa additional memory capacity. No i jeden all attributes, czyli jest bardzo fajna ta kula tak naprawdę, no ale no wiadomo, że oko Cyklopa to pewnie ciężko dostać, ale kulka ogólnie fajna, lepsza niż ta na pewno, bo ta daje tylko dwa memory capacity, ta co była wcześniej, a teraz ta daje jeszcze jeden all attributes. A drugie to mamy takie gacie z Cyklopa tego i z nich robisz spodenki takie, które wyglądają jak te klothowe, tylko że nie dają dexa, dają 3 agility i 3 siły, więc też są bardzo fajne te spodenki tak naprawdę. No takie dwie najlepsze statystyki dają, nie? No chociaż w sumie nie wiem, czy dex by nie był lepszy tam. No nie wiem, no ogólnie fajne te spodnie w miarę, można połączyć je z tymi trollowymi, jeszcze dublecikiem trollowym, który daje też agility, nie wiem czemu, zamiast dexa. Dublecik normalnie dexa daje i byś mógł mieć takiego trollo cyklopowego seta, więc to dosyć śmieszne. No ale no takie seny. Przynajmniej coś dodali nowego, że coś tam leci. No i teraz, że bandaże i poty można kupować po 3 w stacku, to jest to, co ja często mówiłem, bo jak na przykład brałem po 21 potów, czy tam bandaży 21, to musiałem kurwa po jednym klikać, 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 klikać.
I to było wkurwiające, teraz można sobie trójeczki od razu zabrać, więc to jest fajne. No i tutaj teraz mamy, że Dark and Darker jest oficjalnie tam w Korei i coś tam, i coś tam dla dorosłych, no to jakieś nic nieważnego, tu że lokalizację koreańską. No i tutaj mamy coś jeszcze w miarę ważnego, że poprawili jakby to, jak jesteś pod wodą, bo pod wodą się wchodziło i było tak po prostu wytłumiono, nie? Że tak, no, takie trochę głupie to było, że wchodziłeś pod wodę, jeszcze kurwa, no nie wiem, takie dziwne to było. Jakby tej wody tam nie było, po prostu tłumiło, to teraz tak bardziej to słychać, że jesteś pod wodą, tak, nie wiem, no tak słychać po prostu, no musicie wejść sobie sami, to zobaczycie, że jakby czuć tą wodę teraz przynajmniej. No i tutaj jeszcze zrobiono, że torcze teraz trochę damage'a zadają i to jest jakby spora zmiana, bo mi się wydaje, że to wcześniej na przykład jakby nie działał torch na Rapture, to na pewno, i też nie działał przez jakiś czas teraz torch na Achillesa i przez to mi się wydaje, że teraz będzie działał. To ogólnie na te wszystkie prokowane, nie? Na przykład Blow of Corruption będziesz mógł teraz torchem zadać. To też ciekawe, jak ktoś grał Warlockiem, lepiej się nie przyznawać do takich rzeczy, no ale będziesz mógł coś takiego zrobić w sumie. Ciekawe, w sumie ciekawe, jak to działa, nie testowałem tego. No powinno działać Blow of Corruption, nie? Tak jakbyś miał takiego bisowego seta na additional magic damage, to nie wiem, ile jest takiego Blow of Corruption, więc zajebał z 50 i byś kogoś torchem rzucił za 50, w ogóle Warlock też nie ma nic do rzucania, nie? Żadnego jakby itemku, bo on nie może noży, nie może kuszy, tak żeby nie mógł sprokować tego Blow of Corruption, a torczem będziesz mógł to zrobić. Więc to jest taki trochę buff na Warlocka, mi się wydaje. No ale też na Barbarzyńcę i na Rogala, tak, też mi się tak wydaje. Jakbyś nie miał już noży więcej albo sikierek, to możesz to torczem rzucić po prostu kogoś. Tak jak kiedyś się dało, bo to kiedyś się dało, później to wyłączyli chyba. No i teraz znowu można, więc to jest spoko. No i to tyle w sumie z tych zmian. Patczyk jest taki, no spoko na 10, jak dla mnie. Trochę nerfia tego Rogala, no ale z drugiej strony odblokowali mu jakby tego full tank Rogala, można takiego sobie zrobić śmiesznego. Jak ktoś ma itemy i ktoś ma kasę, to sobie może przetestować. Jak dla mnie to może być nawet dobre, nawet z Lizardem można to spróbować, bo z Lizardem wtedy byś miał 15% redukcji headshota i powiedzmy, żebyś złożył 40% z armora, to taki fighter by cię z Falchiona na 4 hity może nawet musiał jebnąć w heada. Jakby nie jebnął w heada, to nie wiem, z 5. Więc wtedy jakby mi się wydaje, że ten set jest broken, tym bardziej, że ten, który ja wam pokazywałem, to ja tam biję po 70 z rapiera. Czyli i tak jakby damage'a jakby dużo nie tracisz, robiąc takiego seta. Więc to jakby nowa meta na Rogala chyba się szykuje. Pod tanka taki Slayer Rogal, Slayer Rogalasz. No więc tak, no ogólnie patczyk jest w miarę spoko, te itemki trochę są takie dziwne, że trzeba te fioletowe i takie tam mapki nowe są z git. Szkoda tylko, że na ruinach się za bardzo punktów nie da teraz nabijać na wyższych rangach, no bo no byś musiał schodzić na ten Inferno, a to tak trochę ciężko schodzić, bo to długie runy są znowu, to z pół godziny masz. No ale no ogólnie to git, nie? Wszystko. Chyba nie ma czegoś takiego, co mi się nie podoba. No poza może tymi itemkami tutaj, nie? Z tymi statami. Znaczy to i tak jest jak dla mnie git w miarę, bo to dużo jakby bonusów odblokowuje, ale to jest chujowe pod tym względem, że jakby te gorsze itemy niebieskie i zielone są takie, jak używam niebieskiego, to mam takie kurwa, no, tym miał stata więcej już i takie wiecie, nie? No i pewnie jak ktoś będzie miał full uniki, to będzie rozpierdalał całe serwery, nie wiem, jeszcze nikogo nie spotkałem, bo nie grałem za dużo, no ale to pewnie na jakichś wyższych rangach, jak spotkacie kogoś full unique, to on będzie kurwa latał po ścianach i rozpierdalał wszystko, nie? Więc to też takie trochę dziwne jest.
Przez te base staty. No gościu sobie zrobi barbarzyńcą 35 dexa, bo weźmie wszystkie itemy na dexa, no i co mu zrobisz? Czy tam nawet z 50, 40, bo jeszcze na pelerynce może być 5 z tego, co widziałem. No i będzie miał 50 dexa na barbarzyńcu i będzie napierdalał kurwa szybciej niż Rogal, nie? I jeszcze skakał szybciej niż Rogal, więc no takie dziwne buildy można porobić. Nikt za bardzo chyba, nie wiem, czy testował coś takiego. Jakby ludzie i tak grę tak jak grali, więc to o tyle spoko, że jeszcze nie abuzują tego za bardzo. Jakbym miał golda, to bym abuzował w sumie, no ale nie mam za bardzo, bo jestem bankrutem. Więc no, paczyk nawet spoko na 10. Ja wam dziękuję i na razie.